Budowa domu trwa bardzo długo, bo domu się nie zbuduje, jak raz ktoś pstryknie palcem i już ma dom.
Dziesięć dni. Pół roku, rok, kilka lat. To zależy, jaka jest wielkość domu. Albo rok, albo dwa.
Buduje się długo dom, bo jest bardzo dużo do budowania.
Albo osiem.
Bo kilka dni.
siedemnaście dni.
dwadzieścia dni, całe życie.
Buduje się dom dwa tygodnie.
Tydzień i dwadzieścia sekund. Czasami budowa zajmuje dwadzieścia cztery godziny, czyli cały dzień. Czasami dwa dni, trzy, pięć, nigdy nie wiadomo.